Dobra, przechodzimy do wkładania tłoków do cylindrów. Albo użyjemy sobie metody związanej z tuleją. Jeżeli nam nie będzie chciał gładko wejść tłok, zmienimy tą metodę na opaskę zaciskową. Jedna, druga metoda jest poprawna, natomiast yy, czasami mamy opór. W pierwszej kolejności włożymy sobie pierwszy i czwarty tłok do cylindra, wtedy obrócimy wałem i włożymy sobie yy, drugi i trzeci tłok do cylindra. Pamiętajcie o prawidłowym ustawieniu pierścieni, czyli po przeciwległych stronach. Tu mamy trzeci pierścień składany. Sprawdźcie, czy on się prawidłowo obraca. Jeżeli się nie obraca, stawia jakikolwiek opór, to znaczy, że trzeba go rozebrać, złożyć z powrotem i wtedy dzięki temu on sobie idealnie wejdzie na swoje miejsce. Przed całą operacją smarujemy sobie cylindry. Ja używam oleju Millersa rozruchowego. W tym przypadku jest to C R O dziesięć W czterdzieści. Najpierw sobie posmaruję dwa pierwsze cylindry. Jak włożę tłok, posmaruję sobie dwa kolejne cylindry. Będzie mi po prostu łatwiej. Ok. Smarujemy sobie tłok na każdej płaszczyźnie. I pamiętajcie o tym, żeby nasmarować tulejkę, tuleję prowadzącą. Wtedy wszystko wejdzie nam z poślizgiem dużo łatwiej. Pamiętajcie o tym, że to jest ten moment, w którym się upewnić można po raz ostatni, że mamy prawidłowo złożony tłok z korbowodem. Wkładamy na swoje miejsce tłok do tulei. Sprawdzamy, czy na pewno mamy wszystko dobrze zrobione. Wszystkie podcięcia są w odpowiednią stronę. Ustawiamy sobie tłok w cylindrze. Sprawdzamy, czy na pewno jest wszystko dobrze. I mamy pierwszy tłok na swoim miejscu w cylindrze. Przechodzimy do tłoku czwartego, czyli smarujemy sobie teraz trzeci i czwarty cylinder. Można oczywiście wcześniej posmarować. To niczym, niczym nie szkodzi, tylko mi po prostu było łatwiej. No, tłok leżał sobie w tym miejscu. Smarujemy się dokładnie.
Wszystkie płaszczyzny. Dobra. I teraz sobie bierzemy tłok z czwartego cylindra. Czyli pamiętajcie o tym, żeby nie pomylić tłoków ani podpór. Posmarujemy sobie przylgnie na tłoku. To jest tłok czwarty. Upewniamy się, tak, tłok czwartego cylindra. Wszystko mamy posmarowane. Ustawiamy sobie pierścienie. Tuleja. Ustawiamy tłok. I tutaj to mamy ten moment, w którym właśnie nie do końca prawidłowo nam się wszystko ustawiło. A że nie chcemy go połamać. Niestety w silnikach trzeciej generacji taka sytuacja się zdarza, że niekoniecznie na tulei chce to wszystko idealnie pasować. Więc zaraz się przesiądziemy po prostu na obejmę. O, udało się. Nie mamy żadnych zadrapań, zarysowań na cylindrze. Oznacza to, że wszystko idealnie nam weszło na swoje miejsce. Obrócimy sobie silnikiem. Założymy podpory. Pierwszy. Pamiętajcie, żeby nie pomylić podpór między sobą. Podpory są łamane, więc tylko w jeden sposób pasuje podpora do korbowodu. Bierzemy śruby. Proponuję takie elementy od razu skręcać na gotowo, gdyż bardzo łatwo się zagubić w kwestii, czy dokręciłem, czy nie dokręciłem. Także parami. Ja akurat to robię parami, czyli pierwszy z czwartym. Tak mamy wykorbienie na wale. I za chwilę sobie obrócimy wałem, zrobimy drugi z trzecim.
Moment dokręcania trzydzieści niutonometrów i dziewięćdziesiąt stopni. Akurat przy tych podporach silnika jeden osiem T F S I. A więc dokładnie takim momentem sobie dokręcimy. trzydzieści newtonów na początek. Dociągamy do oporu z jednej i z drugiej strony. Dopiero w tym momencie, jak mamy opór z jednej i z drugiej strony, trzydzieści newtona, trzydzieści newtona, opór, opór i dopiero w tym momencie trzydzieści newtona, trzydzieści newtona, przestawiamy się na dziewięćdziesiąt stopni od razu. Czyli dokręcamy sobie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt. Słuchajcie, tak jak było na przykładzie silnika C Y R B, zobaczcie, jak chodzi wał z tłokami dwoma. Zobaczcie. Ja jestem w stanie bez użycia większej siły obrócić wałem z tłokami. To jest tak zwane idealne spasowanie. Ustawiamy sobie wykorbienie drugiego i trzeciego cylindra w najniższym możliwym punkcie. Obracamy silnikiem i wkładamy dwa pozostałe tłoki. Nie, na czymś nam się blokuje, tylko nie wiem na czym. O. Na czym nam się blokuje? Na górnym pierścionku. Ok. Musimy użyć tulei, bardziej skompresować pierścień po prostu. A więc warto mieć przyrządy. Dzięki temu możemy Jak widać, przy użyciu tulei nie było tak łatwo go włożyć, ale przy użyciu już opaski bez problemu, żadnego śladu zadrapania czy czegokolwiek takiego. Wszystko mamy idealnie, tak jak być powinno. Został nam ostatni tłok. Elegancko smarujemy, ustawiamy pierścienie, ustawiamy prawidłowo tłok. Najpierw sobie spróbujemy tuleją. Tuleją powinno być, tuleją po prostu mniej zachodu. Ktoś powie, że przy próbach stracimy czas, oczywiście zgadza się, ale to też jest kwestia tego, że wtedy wiem, na przykład, żeby poprosić, żeby... O, zobaczcie, jak elegancko wszedł. Tu musi być troszeczkę, jest mniejsza faska, widzę, zrobiona delikatnie. Muszę zwrócić naszemu centrum obróbczemu uwagę, żeby lepiej przykładali się do tej fazy. Trzy są bardzo fajnie, jedna delikatnie inaczej zrobiona. A to nie ma żadnego wpływu na żywotność tego motoru czy na cokolwiek innego. To jest tylko faza zrobiona do tego, ażeby tłok lepiej wszedł nam w cylinder. I w ogóle tutaj nie musi być tej fazy. Natomiast trudniej jest włożyć wtedy tłok. Oleum nam już nie jest potrzebne. Ja z racji tego, że bardzo nie lubię takiego bałaganu, to sobie odrobinę go tutaj już wytrzemy. Za chwilę obrócimy blok i dokręcimy sobie dwie dolne podpory. Dobra, będziemy go tutaj sobie odtłuszczać później. Obracamy sobie silnik. Z racji tego, że na razie nie będziemy go obrócali już ponownie, ja sobie go podniosę, będzie mi się lepiej pracowało. Położymy sobie za chwilę miskę górną. Myślę, że uda nam się jeszcze na pewno założyć pompę oleju. oleju.
Dobra. Zakładamy sobie drugą i trzecią podporę. Pamiętajcie, nie pomylcie tych kap. Druga na drugie miejsce, trzecia na trzecie. Macie oczywiście oznaczenie, w którą stronę ma być kapa i korbowód, i na korbowodzie i na kapie. To wypustki, czyli wypustka do rozrządu. Śrubę, jak widzicie, dokręcamy ręką do końca, dokąd się da. Później klucz trzydzieści niutonometrów do pierwszego oporu na każdej śrubie i dopiero potem dokręcamy. Dokręcamy akurat w jeden osiem T F S I C J T B, dokręcamy trzydzieści niutonometrów plus dziewięćdziesiąt stopni. I dokręcamy dziewięćdziesiąt stopni. Jedna, druga, trzecia, czwarta. I w tych kilku prostych krokach mamy zrobiony układ, złożony układ korbowo-tłokowy. Sprawdzimy jeszcze, czy damy radę, czy się obraca. Zobaczcie, jestem w stanie rękami obrócić układem korbowo-tłokowym, a to nam mówi o, to, o tym, że ten układ korbowo-tłokowy jest prawidłowo spasowany. Jeżeli w czterocylindrówce nie jesteście w stanie albo potrzebujecie użyć ogromnej siły, żeby obrócić całym wałem z korbami, to znaczy, że układ jest źle spasowany.